Jako strażak ochotnik nie boję się niczego, ale jako tata boję się o, o stratę tego małego brzdąca.
jedenaście dni mamy czterysta osiemdziesiąt kilometrów! No i właśnie o to mi chodziło!
Damian, Kuba, cała społeczność Rekordu trzyma za was kciuki w trakcie waszej biegowej wyprawy do Ustki. Dajcie z siebie maksa, trzymamy za was kciuki na ostatnich etapach waszej wyprawy. Zainspirowani waszym wyzwaniem chcemy dołączyć się do akcji zbierania pieniędzy dla Kazika. W ten sposób nominujemy do zabawy Podbeskidzie Bielsko-Biała, B K S Bielsko-Biała i Drzewiarz Jasienica. Szczegóły akcji i link znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszamy do zabawy. Każda złotówka ma znaczenie.